Cześć, ja jestem Wirtualna Kaczuszka, to jest odcinek z kampanii historycznej. No i na początku chciałem powiedzieć, że wystąpił mały błąd, bo nie, nagra- nie wysłałem tej piątej misji yy, z Wici Wojennych. No ale, bo ja ją nagrałem, tylko jej nie wysłałem, no to jednak postanowiłem, że nagram jeszcze raz, no to zaczynamy tą piątą misję z Wici Wojennych. To jest piąta misja Jerozolima, ostatni atak. Zaczynajmy. I z góry przepraszam już za to. Misja piąta, Jerozolima, decydujący atak.
Po nieudanej próbie zdobycia Arqa, krzyżowcy kontynuowali marsz na Jerozolimę. Pierwszy atak okazał się bezskuteczny ze względu na brak machin oblężniczych. Ponieważ najbliższy las jest oddalony o ponad dwadzieścia mil, ostateczny atak nastąpi za kilka tygodni.
Dobra. Zrobimy wojować.
Teraz, gdy mamy wieże oblężnicze, wyprowadź główny atak na północne mury. Krążą wieści o silnej armii egipskiej zmierzającej, aby bronić Jerozolimy. Dlatego musisz zdobyć fortecę najszybciej, jak to możliwe.
Oczywiście to zrobimy. Bo wojsko jest dużo.
Jakieś polecenia?
Dobra, zrobimy coś takiego. Tych łuczników tutaj naszych.
Wyruszamy!
Tylko tędy chodźcie, tutaj, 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 przepraszam, to nie chodzić tędy.
Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Wyruszamy!
Kurde, szybko, szybko.
Panie, nie możemy tam dojść.
Zaraz nie zabiją naszych. Tutaj stańcie, proszę.
Już tam zmierzamy.
I dawać, teraz.
Strzały gotowe.
Proszę, szybko zabijcie, bo normalnie.
Karbować strzały. Odszukać cel.
Oczywiście, dawać tego jeszcze.
Celować spokojnie.
Tutaj. I teraz możecie cofnąć.
Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
Okej.
Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast.
Dobra.
Wyruszamy.
Tędy trzeba podlecieć.
Już tam zmierzamy.
Teraz tutaj do nich.
Ruszamy natychmiast.
Tutaj, tutaj do nich.
Wyruszamy. Strzały gotowe. Karbować strzały. Już tam zmierzamy.
W sumie tych łuczników to nie ma sensu marnować.
Ruszamy natychmiast. Wyruszamy.
Przecież mamy to.
Wieża przygotowana do oblężenia, sir.
Wieża oblężnicza podleci sobie tutaj.
Wieża uruchomiona. Wieża uruchomiona.
W sumie może murów? Może. Ty czemu nie atakuje? Myślimy trochę zbrojnych. O, jeszcze nie wieża, czekaj, jeszcze nie, bo ty masz...
Wieża przygotowana do oblężenia, sir.
By H P dużo nie straciła. Weźmiemy sobie tych czterech zbrojnych. Tutaj.
Wieża przygotowana do oblężenia, sir.
I tutaj oni już idą, to wieża podleci. Okej. I wyśleli na mury tylko, żeby rozwalili tych łuczników. Ale tutaj kolego, tutaj, okej. Dobra. Z trzech ich jest to dobrze i proszę wychodzić tam mi. I wy...
Jak możemy pomóc?
Uciekajcie, uciekajcie, dobra, <laughs> nie tak nie zdążyli uciec. Zbugowała się trochę ta wieża, ale dobra, nieważne. Nie będziemy kombinować. Proszę wyjdźcie na te i rozwalcie tych, tych łuczników, teraz ich.
No tak po kolei wyrżniemy. Dobra, teraz tam. Bo tam nie ma już żadnych włóczników. Trzeba wrogiego władcy tylko zabić. Okej. Myślę, że chyba w sumie już można bijać nimi, co nie? Na władcę. To jeszcze nimi przejdę tutaj. Tylko tych porozwalam. Można przyspieszyć grę w sumie już. W sumie jest przyspieszona, dobra, nieważne. Teraz tych tutaj jeszcze oni rozwalą. Żeby ci nam nie przeszkadzali. Okej. Okay. A dwóch tam to nic się nie stanie. Chłopaki, ale nie tędy, proszę. Jeśli dali radę nie tędy, to i gdzieś tam jeszcze to zgiń. Chłopaki, proszę tędy przejdźcie. W sumie nie ma żadnej różnicy wbijać, po prostu żebyście tutaj bili. Albo zrobimy na początku tak. Myślę tych. I tu na razie zostańcie. Jedni na razie nie pójdą tutaj, żeby tego rozwalić. No w sumie niech oni najpierw. Bo tam szybko pójdziecie. Jazda chłopa. W sumie.
Niebezpieczeństwo, panie! Ogromna armia Arabów wkrótce stanie u naszych
I tylko żeby zdążyć. Jest, zdążyliśmy, dobra.
Zamek jest nasz, wielmożny panie.
No to...
Miasto zostaje zabezpieczone, zanim posiłki egipskie mają szansę interweniować. Wraz z zajęciem Jerozolimy krucjata ta staje się pierwszą i ostatnią, która osiąga założony cel. Święte miasto pozostaje w rękach Europejczyków przez osiemdziesiąt osiem lat.
I bardzo dobrze. No i to dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widać bardzo krótki odcinek, ale no. Niestety były małe problemy. No i dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się następnego odcinka. Cześć!